Siema, jestem Daniel z miejskie sporty kropka p l. Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o nowej marce longboardowej, jaka pojawiła się w ofercie naszego sklepu. Chillax Longboards to marka typowo lifestyle'owa, stworzona do jazdy rekreacyjnej, do cruisowania po mieście, na wakacjach, dojazd na plażę, do szkoły, na wycieczkę ze znajomymi. Posiadamy pięć różnych kształtów, z czego trzy są dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych. I tak od lewej w ofercie znalazł się kształt typu pintail, klasyczny longboardowy kształt w, w kształcie deski surfingowej z motywem kwiatowym. Następnie Aloha, kształt symetryczny, stworzony dla tych, dla których ważne jest to, żeby deska miała kicktaile, podgięcia na dwóch końcach, jeżeli ktoś chce sobie podbić tą deskę, zrobić jakieś sto osiemdziesiąt czy jakiegoś innego trikaska. Następnie w ofercie posiadamy wersję Typo z motywem takim literowym, typograficznym, w dwóch wersjach kolorystycznych. Kształt idealnie symetryczny typu pintail z szeroką platformą, płaską po środku, lekko taliowany. Kolejna propozycja to jest Caddy, czyli Cadillac patrzący na wschód lub zachód słońca, to pozostawiam Waszej wyobraźni, z odsłoniętym drewnem, ładny, smukły kształt, węższa platforma niż w przypadku deski Typo, dwie wersje kolorystyczne, dwie, dwa kolory kółek. I ostatnia propozycja to jest grafika Beach House, kształt taki lekko właśnie pintailowy, ale z montażem traków typu drop-through, z obniżaną platformą i z charakterystycznymi dla longboardu wykrojeniami w okolicach kół. W dwóch wersjach graficznych, grafika Beach House Moonshine i grafika Beach House Sunset. Wszystkie zestawy są skręcone na tym samym osprzęcie, czyli na tradycyjnych trakach longboardowych Reverse Kingpin o rozmiarze sto osiemdziesiąt milimetrów. Kółka dostępne są w dwóch kolorach pastelowych, taki pomarańczowy oraz, oraz niebieski. Kręcą się na łożyskach A B E C siedem. Bardzo fajnej jakości. Deski wszystkie posiadają bardzo delikatny, subtelny fleksik, który zaraz pokażę. Ten model jest do przetestowania w Waszym sklepie. Zapraszamy na testy. Jeżeli ktoś chce obejrzeć, przejechać się tutaj w okolicach naszego sklepu, nie ma najmniejszego problemu. Zobaczycie, jak fajnie śmiga się na, na tych dechach. Pełną ofertę marki Chillax Longboards możecie zobaczyć u nas na stronie w w w kropka miejskie sporty kropka p l, a także w naszym sklepie stacjonarnym przy Brackiej dwadzieścia. Pamiętajcie o możliwości przetestowania. Zapraszamy serdecznie.